A Edek z kurczakami sobie w budce siedzi. One tutaj, on tutaj. Pomału coraz bliżej. Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dzisiaj z samego rana byłem na targu. Trochę się pokupowało. Zboże potaniało. O, zakupów a zakupów. Teraz tak, na początku mamy różę i pigwę. Sobie kupiłem za dwie rzeczy, dałem 20 parę złotych. To chyba nie jest zła cena. Róża z kolcami, kolców dużo. Wsadzimy w wodę na razie i się tam posadzi je na którymś z następnych gniotów, żeby trochę nabrały z tej wody. No nie wiem, tak mi ktoś poradził, żeby na dobę albo chociaż tam kilkanaście godzin do wiadra z wodą wsadzić przed sadzeniem. No to tak robię. Zamontowane na stoliku tu postawiłem, żeby tam kury nie obdziubały, czy może Edek nie przewalił. No i dobra, pigwa się przyda, bo pigwa jest dobra do herbaty i pigwówka jest dobra. A róże to gdzieś ładnie na środku sobie posadzimy, może jakimś cudem wyrośnie. Dla Edka dużo żarcia, takie kostki dla niego i kurom można rzucić. Tutaj mam i marchewkę dla królików. Od razu im dam ze dwie, niech mają. Tam jeszcze buraczki dla królików kupiłem, ciekawe czy będą jadły, bo im do tej pory buraków nie dawałem. Co tam u was słychać? Odpoczywacie sobie, dobra. Trzeba wam tu będzie też ogarnąć i w ogóle dużo ogarniania przede mną, bo i kurom, i to, i tamto. I buraki są. Mam jeszcze co, worek słonecznika. Czy worek, ale taki niepełny. O, bo taki woreczek słonecznika z 10 kilo. No pan powiedział, że jak wezmie wszystko, to będzie taniej, bo już miał końcówkę. No to tak zrobiłem. To za słonecznik chyba 4 zł za kilo. 25 kilo kukurydzy mielonej. Za 3 dyszki cały worek. To nie jest zła cena. To też wziąłem. Już zmieloną. No to tyle, co z zakupów na targu. Macie kury, macie. Częstujcie się. Już trochę czasu słonecznika nie dostawały, bo mi się pokończył. To się zlatują. Się zmądrzy reszta, to też przyleci. Część oczywiście mi wyszła za siatkę, ale już tam tylko dwie widzę teraz to. Może się poschodzą, znajdę tą z kurczakami, gdzie ona łazi. O, łazi. Przelazła za siatkę i z kurczakami tam chodzi. I ta czerwona z nią, i ta czerwona, co tam w kółko do niej przychodzi. Jakoś się skolegowały i jej nie przegania, tej jednej czerwonej. Ta czarna, resztę to goni od kurczaków, a z tą jakoś się skumplowała i ta jej pomaga, taka, wiecie, dobra ciotka.
No dobra, tu są blisko, może nic tu nie podejdzie, a jestem na podwórku, to na razie ich nie zaganiam. Ona powinna zaraz przyjść, bo ona tam za długo to nie łazi z nimi. Oby tak było. Kurczaki są wszystkie, więc wszystkie przelazły, oby wszystkie wróciły, ale to jak kura przelezie, to i one przelezą, przecież bez problemu. Jest wór słonecznika, to i trochę tym dzikim ptakom podrzucę, bo one najbardziej lubią. To tak słabo idzie, a słonecznik to najlepiej. Może coś poprzylatuje. Powiem wam, że do tej budki, o tu nad kojcem, to już z 2-3 razy widziałem, że wchodziły te sikorki. I dobrze, może się tam zalęgną, albo tylko taki spichlerzyk sobie tam zrobiły, ale dobrze, że chociaż z jednego korzystają na razie, bo tam jest jeden na drzewie i tam jeden jest na nietoperze, to tam ani razu nie widziałem, żeby coś właziło, a ten się jako tako przyjął. Co, już zjadłyście? Tam dosypię, dużo mam. Dosypane to zajadają, znaczy stara ekipa zajada, bo młode to, nie wiem, jakoś tak słonecznika jeszcze nie lubią, albo nie poznały, albo za duży dla nich. No to na spokojnie. Ale ładnie, ładnie się przyłożyły te kurczaki, już same wchodzą, wychodzą. Dobrze jest. Odpukać, nie? Edek, Edek, strażnik kurnika tutaj pilnuje. No dobra, starczy tego gadania. Trzeba wziąć się za robotę. Muszę tu wysprzątać. Edek, wyłaź. Muszę tu wysprzątać, bo chcę te kurczaki z chałupy tutaj puścić dzisiaj, bo za parę dni nowe lęgi, żeby już odchowalnik był przyszykowany. No to trzeba tu wybrać wszystko do zera, już taka z tych trocin i piasku to się taka masa zrobiła. Już trochę czasu tu nie sprzątałem, najwyższa pora. Myślałem, że taczka mi tu nie wiedzie do tego odchowalnika, patrzcie. O. Na styk wejdzie. To luks, będzie trochę mniej przerzucania. No i proszę bardzo, z grubsza sprzątnięte. Poślę tu na razie tym. O, Edek idzie sprawdzić na inspekcję, czy tak może być. Tutaj mamy towar. Słomą na razie, bo nie mam ani jakiegoś takiego piasku dobrego, ani wiórów. Może potem wióry zorganizuję, ale na razie to tak delikatnie słomą idę, towar wywalę. Luks ten towar jest to. Myślę, że na tym to by dobrze rosły, tylko niech trochę to poleży, przerobi się z wodą, przygnije, bo taki to podobno za ostry może być nawóz. No i ładnie już pościelone, taką zbitą słomą. Idę, włączę tutaj tą żarówkę. Już się parę dni nie świeciła. Niech im się tutaj trochę nagrzeje. Kabel ten, o co tu idzie, podłączyłem już. A tu się nie świeci, o co tu chodzi? Tu jest dobrze. Tu jest dobrze. Tu jest dobrze wszystko. Edek, nie ganiaj tam.
Tu jest dobrze. Może żarówka poszła, zaraz zobaczymy. Wkręcę inną żarówkę i zobaczymy. Ta próbówka tamta coś mi nie działa tutaj, a ten tu cały czas. Przekręciłem żarówkę i świeci. Czyli to ta stara żarówka się już przepaliła, już ona i tak słabo wygląda. Trzeba ją odłożyć. A tu taką malutką 25 założyłem. Trochę im poświeci, ale już jest ciepło, po kilkanaście stopni w dzień, w nocy 5-6 teraz. No to tu podniesie na pewno z 10 stopni, a i tak kurnik jest ocieplony. To jest tutaj cieplej. Dobra, jeszcze karmniki im ogarnę, poidło i można je puszczać. Oczywiście w razie czego tą ramkę metalową założyłem, jakby pękła czy coś. No bo to słoma pod spodem, żeby tam się co odpukać, o, tu nie wydarzyło. Tutaj paszę im wymienię z tego karmnika. To póki co tym wysypię tutaj, niech mają. O, idę to pomyję. Przymrozki się skończyły, to by wypadało ten kran uruchomić, bo on tu w takich gospodarskich pracach pomaga. No to spróbujemy, to nie jest proste zadanie, bo zawór od tego to jest głęboko, głęboko pod ziemią. Jakoś spróbujemy to ogarnąć. Sukces! Leci woda. Dobra. Trzeba tutaj to pozamykać. Wszystko już tutaj uzupełnione, wyszykowane. A tu kurczaczki same siedzą, bo mama poszła z drugiej strony. I nie wiem, czy szczaiła, że tu można wejść i z tej. Gdzie ta czarna? Czarna! W kurniku masz kurczaki. A zaraz je znajdzie. Dobra, lecimy po tamte. O, one ją znajdą same. Tylko Edka się boją. Ale ona je zawoła, spokojnie. Edek na szczęście do niej się nie zbliża. Edziu, chodź. Oj, no zaraz muszę schować. Chodź tam, już. O. Póki się tamte nie zejdą, to Edka tu zamknę, bo te dwa zostały na polu, a reszta tutaj. Wołają mamy, wołają. Chodźcie, chodźcie. No, chodź, chodź. Cip, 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 cip. O, a już zobaczyły i sprintem. Bardzo dobrze. Dobra, idziemy po tamte moje kurczaki. Jest kartonik, można kurczaczki przekładać. O, zapalimy sobie.
O, to czas na przeprowadzkę, nawet im tu dzisiaj nie sprzątałem. To lecimy. Wyjmę im te poidło. Można przekładać. Oj, ciężko je połapać. I proszę bardzo, już po przeprowadzce. 14 sztuk, o ile dobrze policzyłem. Zobaczymy, czy im się tu spodoba. Na razie chyba w porządku. Gdzieniegdzie takie szpary już wyskrobały kurczaki. I te małe to może by mogły przejść. Dlatego tu podsypię jeszcze, zanim je puszczę. Gdzie były jakieś szczeliny, to poobsypywałem. Niech się tam przyzwyczają dzień, dwa. I będzie można je też już tutaj na dwór puszczać. Przecież tamte z kurą sobie dają radę. To bez problemu, w środku im się świeci. To nie powinno być źle. I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Teraz można się wziąć za porządki w domu, bo przeprowadzka zakończona. Myślę, że sukcesem, a wiadomo, od tych kurczaków to zawsze trochę się brudzi, trochę kurzy. Póki ich nie ma, parę dni, bo za parę dni, o ile lęgi będą udane, będą kolejne. To chociaż przez te parę dni można ogarnąć. Potem jak są takie całkiem małe, to tam dużo nie brudzą. Najgorzej właśnie już po tych 2-3 tygodniach to się robi trochę gorzej. Na początku to są mało uciążliwe. A zobaczymy, jak tam sobie radzą jeszcze na sam koniec tego odcinka. Jak tam się macie? Wszystko dobrze? Podoba się? A cały czas zajadają. Te poidło, karmidło myślę, że są na odpowiedniej wysokości, chociaż może dla tych najmniejszych te poidło będzie za wysoko. To im zrobię jeszcze awaryjnie, na razie takie na ziemi co stoi. No ale to na spokojnie się zrobi im tam za chwilę. Już nie będę was tym zanudzał. Ja się z wami żegnam. Na dzisiaj to wszystko. Na razie, cześć!